Cześć KUKBUK, zapraszam Was do MOXO. W MOXO przygotowujemy głównie kuchnię japońską, ale też taką połączoną troszeczkę z kuchnią peruwiańską, czyli w stylu Nikkei. Nasza kuchnia bazuje na produktach najwyższej jakości. W tej kuchni nie da się oszukać gorszym produktem. To musi być zawsze, zawsze top. Mamy różnych dostawców. W zasadzie ja bardziej opieram się na produkcie niż na samym dostawcy. W kuchni japońskiej przede wszystkim składniki, których używamy, to jest mirin, sake, sos sojowy, więc one ogólnie są dostępne już w kraju, ale też mamy produkty, które przyjeżdżają tylko dla nas. Niektóre ryby, jak antar patagoński, to są rzeczy, które trzeba specjalnie wcześniej zamówić, żeby one do nas dotarły. Pracę w MOXO zaczynamy około 10, przygotowując wszystkie składniki do otwarcia restauracji o godzinie 12 i kończymy o 23. Natomiast praca na kuchni trwa trochę dłużej, bo jest zawsze sprzątanie, zamawianie na kolejny dzień i tak to wygląda u nas. W MOXO mamy dwie kuchnie. Jedna kuchnia, którą tu widzicie, to jest kuchnia à la carte, do wydawania dań. Na dole, na -2 mamy kuchnię taką produkcyjną, gdzie przerabiamy ryby, gdzie przerabiamy mięsa. Jak już są zwakowane w torebkach, czyste, to właśnie przychodzą tutaj do lodówek. Tutaj przygotowujemy wasze sushi, czyli zestawy omakase, które bardzo lubicie, nigiri, sashimi. To wszystko jest robione na tych dwóch deskach, na tych dwóch stanowiskach, gdzie dwie osoby codziennie dbają o jak największą jakość, jak najwyższą. Tu jest akurat Tomek, jeszcze jesteśmy przed otwarciem, więc ta kuchnia jest jeszcze trochę pusta. <laughs> Tomek zajmuje się głównie tempurami i daniami z woka. Tu mamy stanowisko do dań grillowych, do mięs, do ryb smażonych. Tu widzicie, zrobiliśmy sobie taką robatę amatorską na grillu kubańskim Marabu, wszystko grillujemy. Dużo lepszy smak, fajny dym, fajnie wędzi, naprawdę jest to świetne. I mamy tutaj kuchnię zimną, czyli tu przygotowujemy sałatki, tu przygotowujemy ceviche, które cieszą się super mega popularnością MOXO. Tutaj jest jakby moje królestwo, czyli pas, wydawka. Tu ja składam, tu mi dają talerze z rybą, z mięsem, czy łoki, czy coś. Ja tutaj sobie rozkładam talerze i wszystko wydaję, dekoruję i stąd zabiera już kelner na salę. Pomysły na dania podejmujemy razem wspólnie na kuchni. Zmuszamy się do myślenia nad nowymi rzeczami, nad nowymi produktami. Często nasi dostawcy też zaskakują nas jakimiś nowościami, których nie znaliśmy i których jesteśmy ciekawi i możemy je użyć. I przede wszystkim sugerujemy się jakością, ale staramy się wszyscy razem w grupie, bo uważam, że tylko w grupie jesteśmy Jesteśmy silni. Potrawy przygotowujemy już będąc tu na kuchni à la carte w około 20 minut średnio liczę. Są też dania, które przygotowujemy szybciej. Natomiast proces tworzenia dania, czy tak jak marynujemy mięsa, czy ryby, to on już się odbywa też dzień czy 2 dni wcześniej. Na przykład jagnięcinę w zielonym miso, no to ta jagnięcina już musi być około 4 dni marynowana, żeby tym smakiem przeszła cała. Chciałbym Wam też powiedzieć o dwóch sosach, które przygotowujemy na własnych zasadach, na własnych recepturach. Zalewa do sushi na przykład. Każdy sushi bar czy każdy kucharz sushi ma swoją zalewę, którą ulepsza, polepsza, żeby smak ryżu, bo to jest najważniejsze w sushi, żeby on był wyjątkowy. I tak samo jest u nas. Ta zalewa jest odpowiednio wcześniej przygotowywana, potem zaprawiany ryż tą zalewą jest. Dzięki temu ten ryż nie jest taki jałowy, on ma swój fantastyczny smak, zwiększa też jakość tych potraw. Drugą taką rzeczą, sosem, to jest, może wszyscy znają, bo pewnie wszyscy znają demi-glace, to jest taka baza sosów, troszeczkę z kuchni francuskiej to pochodzi, natomiast my robimy ją także na własnych zasadach. Robimy ją w sposób orientalny, dodając dużo trawy cytrynowej, dużo kolendry, dużo liści kafirowych i gotujemy go przez 2 dni. Następnie używamy dodanie głównych jako bazę, składnik, z którego później możemy zrobić na przykład sos pieprzowy bądź sos ze śliwką japońską ume. Więc to jest taka nasza baza i taki nasz skarb w MOXO, z którego do wielu dań te dwie rzeczy rozciągamy. Chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć o przechowywaniu produktów w restauracji MOXO. Do tego przykładamy bardzo dużą wagę. W kuchni japońskiej to jest jednak praca z surową rybą często, więc przechowywanie ma bardzo dużą wagę. Po przyjeździe produktu do MOXO przerabiamy w odpowiednim miejscu tą rybę, następnie kroimy ją na kawałki i pakujemy próżniowo. Następnie, jeśli chcemy go zamrozić, używamy takiej szokówki, czyli urządzenia, które ma bardzo niską temperaturę i szybko mrozi. W ciągu 2 godzin jest w stanie zamrozić przykładowo kilogram mięsa czy ryby. Nie ma co się bać mrożenia. Uważam, że mrożenie jest w porządku, jeśli zachowuje się te elementy, czyli zabezpieczenie, spakowanie próżniowe, potem szybkie mrożenie i powolne rozmrażanie później. Do każdego produktu mamy osobną chłodnię, do warzyw mamy osobną, do mięs i do ryb mamy osobną, do nabiału mamy osobną, jajka zupełnie też w innym pomieszczeniu są przetrzymywane. Tak samo magazyn suchy. Natomiast my w MOXO nie przechowujemy żadnych gotowych produktów czy gotowych potraw. Wszystko jest robione praktycznie od zera do momentu wydania na talerzu. Menu zmieniamy w zależności od sezonu, od dostępności produktów, ale też od nowości, jakie uzyskujemy od naszych dostawców. W zasadzie cała kuchnia razem decyduje o zmianie menu, kiedy następuje. Oczywiście ja muszę to zatwierdzić jako szef kuchni, ale razem podejmujemy decyzję o wszelkich zmianach i o wprowadzaniu nowych rzeczy. Niektóre dania oczywiście są z nami już dłużej, od samego w zasadzie początku restauracji, choćby jak halibut w orzechowym miso, które jest jakby naszym Top sellerem i na które danie ludzie wracają po prostu. Najbardziej popularną pozycją w menu jest omakase sushi. To jest taki zestaw składający się z 14 kawałków nigiri, który zaskakuje gości jakością przede wszystkim i różnorodnością ryb. Mamy tam niesamowite ryby, takie, które na pewno nie znajdą się w markecie czy w większości restauracji innych sushi w Warszawie, jak beryk wspaniały, jak antar patagoński, czy przegrzebki japońskie. Mamy też okonia morskiego, który jest zabijany metodą ikejime, czyli taką metodą tradycyjną poprzez bicie szpikulca, który unieruchamia wszystkie nerwy bardzo szybko, dzięki temu ryba jest super świeża. To danie i ten zestaw dzisiaj Wam przygotujemy. Jednym z dań, które Wam dzisiaj przygotujemy, jest toro tataki. Jak sama nazwa mówi, toro to jest część tuńczyka i to taka najbardziej szlachetna część tuńczyka, to jest brzuszek. Ona jest bardzo tłusta. Jest to tuńczyk bluefin. Serwujemy go z pomarańczą i w sosie truflowym ponzu. Ponzu to jest taki sos tradycyjny japoński, cytrusowy. Używamy też do tego pomarańczy wyciskanej, sosu sojowego, oleju sezamowego. Nasze toro delikatnie grillujemy na węglu drzewnym. Kroimy w tataki i to jest taki styl krojenia japoński w cienkie plastry. Przygotujemy Wam także krewetki w tempurze. Tempura, myślę, że nawet dla laika jest wiadomo, że to jest taka tradycyjna japońska potrawa. Często właśnie w Japonii robi się tempurę z warzyw, tempurę z owoców morza. Tempura to w zasadzie jest ciasto. Może troszeczkę podobne do naleśnikowego, bo używana jest tam specjalna mąka, jest jajko, jest troszeczkę soli i przede wszystkim najlepiej jakby była gazowana woda i jeszcze z lodem, żeby była bardzo, bardzo zimna. Wtedy wrzucana na głęboki olej, ona fajnie się rozpryskuje, jest bardzo chrupiąca. Do tego dodajemy nasz japoński majonez homemade, sami tutaj, jak to się mówi, od jajka robimy i robimy go razem ze świeżą truflą i z oliwą truflową. Kolejnym daniem, które Wam przygotujemy, będzie jagnięcina. Jagnięcinę grillujemy na węglu drzewnym, na naszej takiej ala robacie, jak ja to określam. Jagnięcina jest marynowana w zielonym miso. Nic Wam to pewnie nie mówi, natomiast do pasty miso dodajemy bardzo dużo kolendry, dodajemy również, uwaga, anchois, co podkreśla smak i umami. Dodajemy trochę koji, czyli takiego, to jest po prostu grzyb w procesie fermentacji używany. On bardzo podkreśla smak, troszeczkę być może działa nawet jak glutaminian sodu, ale taki bardzo naturalny. Jagnięcinka, ona dosłownie marynuje się około 3 dni, wtedy przechodzi tym całym smakiem, jest gotowa do użycia.
Dla fanów mięsa mamy coś specjalnego. Jest to wołowina Wagyu, czyli japońska wołowina. Wołowina Wagyu ma różne klasy marmurkowatości, jak to się mówi, i my mamy tą klasę najwyższą, czyli A5. Serwujemy ją razem z dzikim brokułem i z sosem śliwkowym z japońskiej śliwki ume, który robimy na bazie naszego demiglasu właśnie, o którym opowiadałem Wam wcześniej. Grillujemy wołowinkę, kroimy ją w stylu tataki, serwujemy jeszcze ze szczyptą wasabi i kizami, czyli takiego tartego, świeżego wasabi. Cena akurat tej wołowiny, którą my posiadamy, to jest około 600 zł za kilogram mięsa.
Restauracja MOXO to również ciekawa selekcja win, głównie zbazowana na Europie. Duża selekcja, jeżeli chodzi o Burgundię, poprzez Chablis, jak również Meursault, Puligny-Montrachet, wyższe etykiety na bazie Chardonnay, idealnie dopasowane do grillowanych owoców morza. Również posiadamy ciekawą selekcję polskich win, bardziej niszowych, bardziej naturalnych. Ciekawa opcja dla gości zagranicznych. Jeżeli chodzi o imprezy klubowe, bardziej taneczne, ciekawa selekcja szampanów przez topowe etykiety jak Cristal, jak Dom Perignon.
Dzięki KUKBUK za odwiedzenie mnie w restauracji MOXO. Mam nadzieję, że to nie był ostatni raz i że będziemy mieli jeszcze okazję do powtórnego gotowania razem i rozmów o jedzeniu. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i nasi widzowie też będą się dobrze bawić. Dziękuję Wam i do zobaczenia.